Witajcie, z tej strony Scorpion. Przede mną jak i wami gra Diablo. Dobra, co my tu mamy? Sporą część plansz, planszy już odkrytą. No to możemy iść dalej. Oczywiście zabijać mobów, potwory i odkrywać planszę.
Nie mogę tego jeszcze użyć.
Aha, okej. Tu mamy pieski, pieski, pieski. Jaki twardy. Ale damy radę. Musimy. Chodź tu. Gdzie ty leziesz? No i ucieka nam, no. Co za cwaniak. Ale dopadliśmy go. I bieso pokonany. Tu nic nie ma. Mykamy dalej. Oczywiście pusta.
Spoczywaj w pokoju, przyjacielu.
O! Chociaż raz coś dało dobrego. Mam nadzieję. Grzejemy dalej. Beczułki. Chodź tu. E, padł na jeden strzał. To się przyda. Złoto też. Part. O mało włosy byśmy nie zginęli. No jeszcze trochę nam brakuje do levela kolejnego.
Spokojnie. Jak na wojnie. <laughs> Znowu pieski. Come on. Come on, dude. No i padłeś. Złoto się przyda jak najbardziej. Możemy iść tutaj. Nie otworzą drzwi? To lepiej dla nas. A, ten tak. Co za piesy, no. Myślałem, że zginął dawno. Dobra. Co my tu będziemy mieli? Kolejne korytarze. Wrogów? Już nie. Sejwik. No, plansza nie jest mała. Bynajmniej tak się wydaje. Bić, zabić. No, może być. Pewnie i tak nie będziemy mogli użyć. A, możemy, spoko. Ale wolałbym sprzedać, pieniądze się bardziej mi przydadzą chyba. Zaraz, zaraz. Gdzie ty idziesz, Skorpion? Tu może pójdziesz. O! Jeden się jakiś uchował. Do miasta. Właśnie, możemy iść. Czemu by nie? Ja tu najprawdopodobniej oczywiście zrobię cięcie. Tak jak wcześniej już robiłem. Bo mniej więcej wiecie, o co tu chodzi. Co jak robię. A po co się ma tracić czas.
Więc my zapewne się spotkamy przy wejściu albo już na dole. Jestem jednak z powrotem, ponieważ w inwentarzu mamy grzybi tom. Chciałem wam po prostu pokazać, o co kaman. A to jest, jak mówiłem wcześniej, bodajże w poprzednim odcinku, związany element z zadaniem.
Co my tu mamy? Interesujące. Wygląda jak księga odczynników. Wypatruj czarnego grzyba. Powinien być duży i łatwy do spostrzeżenia. Jeśli go znajdziesz, przynieś go do mnie, dobrze?
Okej, okej, nie ma sprawy. Dobra.
Potrzebuję wielkiego czarnego grzyba. Teraz idź i przynieś mi go, abym mogła go użyć do specjalnej mikstury, nad którą pracuję.
Spokojnie. Przyniosę ci, ale chcę najpierw co nieco może kupić, okej?
Wyczuwam duszę szukającą odpowiedzi.
Co ty tu masz, kobieto? Jak na razie to nic ciekawego. Kupimy sobie kilka. Mogą się przydać. A właśnie. Zidentyfikowałem sobie te przedmioty. Pancerz, czyli jest taki sobie. No i ten pierścień to jakiś taki krab. Więc je sprzedamy. I będzie co? Hajc. Kasa. Pieniądze. Pieniążki. Mamona.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Najpierw zrobisz tak. Ja ci dam przedmioty, ty mi dasz hajc. Okej, teraz się podprawimy raczej nasze przedmioty. I co ty masz? Jakieś fajne przedmioty do kupienia? Obadajmy.
O, to jest dobre. Odporność na wszystko, osiemnaście procent, wysoka wytrzymałość. Ile on kosztuje? piętnaście tysięcy. A sprawdźmy nasz pancerz. Ma szesnaście procent, ale ten ma jeszcze dwanaście do magii. I obronę ma więcej o jeden. Czyli chyba ten jest lepszy. <laughs> Dobra, czyli nic nie masz takiego fajnego, ciekawego. To jeszcze kupimy sobie
Co ci dolega, przyjacielu?
miksturki. Trochę żeśmy je nabyli, w sensie ilości. Może jeszcze kilka.
Co ci dolega, przyjacielu?
Żeby sto razy nie latać do miasteczka. Okej. Właśnie, skoczymy jeszcze do dzieciaka. Może będzie miał coś fajnego. Może mieć, tylko myk jest taki, że on ma wywindowane ceny. Jak zauważyliście. A ja hajcu tak od razu nie chcę stracić.
Psst, tutaj!
No dobra, dobra, ci. E. Nic szczególnego. No i teraz możemy się bujać z powrotem na dół. Okej. Zobaczmy, czy planszę mamy odkrytą. No to wychodzi, że tak. Grzyby, gdzie one były? Gdzieś tu chyba na dole albo po środku. Bo mamy zadanie czarny grzyb.
Idziesz i idziesz, mój rycerzu. Są. Czarny grzyb.
No, to jest naprawdę wielki grzyb.
No, spory, nie? Okej, możemy teraz się udać na poziom dziesiąty. On jest tu czy tu? Chyba tu. Sprawdzimy. Spokojnie. No przełaź. Się mota w tych korytarzach. No tak bywa, nie? Jest. I mamy poziom dziesiąty. Oczywiście będziemy odkrywać, walczyć, zabijać. Coś was mało interesuje Hearthstone, zauważyłem. A szkoda. Bo ja to dla was nagrywam. A wy praktycznie no zainteresowanie małe. Chodźcie, pieski. Co jest? A, ten jego kwas. Od psa. Biesów. Co to jest? Nie. I, i, i będziemy oczywiście mykać dalej. Tylko tutaj sobie ampułeczkę położę. Coś pusto. Nie podoba mi się to. Bo wiecie, jak jest tak pusto przez dłuższy czas, to potem będzie sto albo potworów, albo więcej. Nie no, sto to nie, ale dużo. Mocne. Co, piesek, nie potrafisz drzwi otworzyć, ale strzelać już tak, tak? Przez takie Drewniane płotki. U. Kolejny. Jaki twardziel. Który tu strzela? To nie jeden. Oh shit. Jeszcze ten. Tkacz iluzji. Nie, bo nas zabiją.
Za mało many.
Mówiłem. Dopadli mnie po prostu. Tak bywa. I musimy to odkryć znowu. Dobra, teraz się tak nie dam łatwo. Mam nadzieję. Gdzie żeś polas? Tym razem pójdziemy tu. O! Fajnie. Uleczyłem się i od razu mi zabrał. Oczywiście energię. No nie, jakie zgromadzenie. To jest dopiero atak. No nie mogę iść. I znowu to samo. No patrzcie, no. Ech. Teraz się nie dam. Muszę pojedynczo ich jakoś zwabiać. Właśnie w ten sposób. Żeby tyle razy zginąć. To jest jeszcze nic.
Dobra, sejwik. Dobrze, że zblokował tarczą. Przez tych ginąłem właśnie. Tych żółtych. Co ja zrobiłem? No, tutaj to końcówka mi nie poszła. Przyznaję się. E, białe. Czemu białego koloru wypadają, a nie na przykład jakiś, nie wiem, innego? No, musiał się pojawić jeden z drugim w innym miejscu. Gdzie leżysz? Będę co chwilę zapisywał. Innego wyjścia nie mam. Dobra, padł. To się liczy. O, kolejny. To biały? Zobaczę. Ta, lipa. Ile brakuje mi do następnego levelu? No jeszcze troszkę. Na tym poziomie na pewno zdobędziemy level. Czy kolejny? Śmiem wątpić. Oj, bardzo, bardzo. U, jaki komitet powitalny. To kolejny zresztą. Jeszcze ci. Ech. Jak to się mówi, zabili go i uciekł. Siemandero.
Dobrze jest teraz. Poszło o wiele lepiej niż chwilę przed. Same białe przedmioty wyskakują. Niestety. Dobra. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!